Witajcie, z tej strony Sebastian Górski, redakcja Komputer Świat. Jesteśmy w naszym redakcyjnym laboratorium, gdzie mamy klawiaturę Microsoft Sculpt Ergonomic Desktop. To jest w zasadzie zestaw, na który składa się klawiatura, klawiatura numeryczna oraz myszka. Przyznam szczerze, że nieraz w życiu testowałem już klawiatury ergonomiczne, natomiast z czymś takim jeszcze nie miałem do czynienia. Zobaczymy, jak na przestrzeni czasu sprawuje się ta klawiatura i czy przede wszystkim da się na niej w miarę szybko pisać. Zapraszamy. Zestaw Microsoft Sculpt Ergonomic Desktop wygląda dość specyficznie, żeby nie powiedzieć kosmicznie. Wystarczy zwrócić uwagę na sam kształt klawiatury odchylonej od użytkownika i charakterystyczne wycięcia w środku. Myszka również do typowych pod względem wizualnym nie należy, ale nie o wrażenia estetyczne się tutaj rozchodzi, lecz o wygodę pracy, szczególnie w dłuższym okresie czasu. Diabeł tkwi w szczegółach. Pokryta siatkowym materiałem podkładka okazuje się być bardzo wygodna dla spoczywających na niej nadgarstków. Dłonie układają się na niej naturalnie i nawet po kilku godzinach pracy nie czujemy zmęczenia. Jedyny minus podkładki to szybkie zbieranie zanieczyszczeń. Przyglądając się bliżej klawiaturze dostrzegamy kilka pożytecznych drobiazgów. Podwójny klawisz spacji, dedykowany przycisk dla kalkulatora, a także ciekawe rozwiązanie dla klawiszy funkcyjnych od F1 do F12, przełącznik FN aktywujący dodatkowe skróty. Czy przydatne? Zdanie co do tego są podzielone. Natomiast nie mamy żadnych wątpliwości, że źle umieszczono przycisk Insert tuż obok Entera. Podczas pisania będą nam się zdarzać pomyłki. Dla stawiających pierwsze kroki z ergonomicznymi klawiaturami pisanie na Sculpt Ergonomic może przypominać koszmar. Nawet osoby piszące bezwzrokowo i wszystkimi palcami muszą wykazać się cierpliwością. Po pewnym czasie zaczyna być stopniowo coraz lepiej. Dłonie użytkownika po prostu się przyzwyczajają. Zaczynamy doceniać nietypowe wygięcie i dodatkową podstawkę mocowaną na magnes do spodu klawiatury. W ten sam sposób mocowana jest klapka, pod którą skrywają się baterie. Zdumiewająco dobrze korzysta się z kulistej myszki. Nasze obawy okazały się całkowicie niesłuszne. W wycięcie z lewej strony idealnie wpasowuje się kciuk. Palce naturalnie spoczywają na przyciskach, mając dobry dostęp do rolki. Pozostaje pytanie, jak z takiej myszki mają korzystać osoby leworęczne. Dodatkowy element zestawu Sculpt Ergonomic Desktop, czyli klawiatura numeryczna, przypomina nieco kalkulator bez wyświetlacza. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby trzymać ją w ręku podczas pracy. Zestaw Microsoft Sculpt Ergonomic kosztuje około 360 zł. Wymaga przyzwyczajenia, ale w nagrodę daje użytkownikowi niebywały komfort pisania. Czy nadaje się do grania? Niekoniecznie.
Go.
Go? Co się śmiejesz tu? Się śmiejesz. Się śmiejesz, się śmiejesz. <laughs> Odwrotnie to wszystko miało być. Dobra, jeszcze raz. I to było trochę gorsze.
Czy mógłbym rozmawiać z Grażyną? No to zadzwonię później, to do widzenia.